W drugiej połowie lat 70. narastało coraz większe niezadowolenie społeczne związane z tym, że ekipa Gierka obiecała Polakom nieustanny wzrost poziomu życia. Tymczasem od połowy lat 70. dłuższe były coraz bardziej kolejki za podstawowymi artykułami żywnościowymi, a dochody realne Polaków przestały rosnąć tak jak na początku dekady. To niezadowolenie spotęgowały takie wydarzenia jak pierwsza pielgrzymka papieża Jana Pawła II do ojczyzny, czy zima stulecia z przełomu 78-79 roku, które pokazały pewną bezradność władz wobec klęski żywiołowej. W rezultacie latem 80 roku, po tym jak podniesiono ceny mięsa i jego przetworów w tak zwanych bufetach przyzakładowych w największych państwowych zakładach pracy, zaczęła się po Polsce szerzyć fala strajków. Głośne wtedy stało się hasło: nie staniesz, nie dostaniesz, czyli nie przerwiesz pracy, nie dostaniesz podwyżki. Pierwszym centrum strajkowym była Lubelszczyzna. W zakładach w Lublinie, ale także wokół Lublina doszło do szeregu strajków, którym władze udało się przerwać, obiecując podwyżki, i stąd właśnie to hasło. Ale w sierpniu, na początku sierpnia fala strajkowa dotarła do Gdańska i kiedy w połowie sierpnia rozpoczął się strajk w Stoczni Gdańskiej imieniem Lenina, nagle obok postulatów czysto płacowych pojawiły się też postulaty o charakterze politycznym, a konkretnie najważniejszy był postulat sformułowany przez strajkujących stoczniowców, któremu nadano numer 1, postulat utworzenia niezależnych od władz związków zawodowych. Ekipa Gierka, która początkowo liczyła, że uda się przekonać strajkujących do przerwania protestów metodą właśnie podwyżek płac, różnego rodzaju gróźb, po kilkunastu dniach, kiedy strajk zaczął się rozszerzać i objął nie tylko całe Trójmiasto, ale zaczął obejmować kolejne regiony Polski, dotarł pod koniec sierpnia na Górny Śląsk, objął serce PRL-owskiej gospodarki, czyli kopalnię węgla kamiennego. Zdecydowano się skapitulować i podpisano porozumienia społeczne. Najpierw 30 sierpnia w Szczecinie, gdzie głównym centrum strajkowym była Stocznia Szczecińska imienia Warskiego, a dzień później to najsłynniejsze porozumienie w Gdańsku podpisał wicepremier ówczesny Mieczysław Jagielski z Lechem Wałęsą i to porozumienie przewidywało zgodę władz na utworzenie niezależnych samorządnych związków zawodowych, ale władze, zgadzając się na to, nie przypuszczały, że zgadzają się na powstanie największej nie tylko w dziejach Polski, ale prawdopodobnie dziejach Europy, przynajmniej tych najnowszych organizacji społecznej. Już jesienią 80 roku, kiedy Związek Zawodowy Solidarność, bo ostatecznie tak został nazwany, został zarejestrowany, wstąpiło do niego kilka milionów członków, a na przestrzeni roku 1981 ogólna liczba członków Solidarności sięgnęła około 9,5 miliona, co sprawiło, że Solidarność stała się najpotężniejszą siłą społeczno-polityczną w Polsce, znacząco wykraczającą poza ramy Związku Zawodowego, stała się w istocie wielkim ruchem społecznym protestu przeciwko władzom PRL. To nie znaczy, że wszyscy członkowie Solidarności chcieli likwidacji systemu socjalistycznego w Polsce. Wielu wierzyło, że ustrój socjalistyczny uda się naprawić. Natomiast z punktu widzenia Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej Solidarność stanowiła śmiertelne zagrożenie dla monopolistycznych rządów tej partii, zwłaszcza rządów nad gospodarką, dlatego że Solidarność nieustannie domagała się reform gospodarczych, ograniczenia wpływu ludzi przysyłanych przez partię komunistyczną w roli dyrektorów państwowych przedsiębiorstw. Przez kilkanaście miesięcy władze PRL na różne sposoby próbowały sprawić, że Solidarność ulegnie wewnętrznemu kryzysowi. Z pomocą agentury Służby Bezpieczeństwa wprowadzonej do szeregów Solidarności potęgowano konflikty, którymi ten ruch związkowy był od początku pełen. Spierano się tam o kierunek działania związku, o jego program. Te wszystkie próby rozbicia Solidarności od środka, których głównym architektem był następca Edwarda Gierka na stanowisku pierwszego sekretarza KCPZPR Stanisław Kania, ostatecznie spełzły na niczym. Kania, który wierzył, że uda się spacyfikować Solidarność metodami właśnie z jednej strony działalności agenturalnej, z drugiej strony atakami propagandowymi, ostatecznie w październiku 1981 roku przestał być pierwszym sekretarzem, a jego miejsce zajął generał Wojciech Jaruzelski. Właściwie od tego momentu stało się jasne, że Solidarność zostanie zniszczona przy pomocy siły. Pozostawało tylko pytanie, kiedy dokładnie generał przeprowadzi atak. Stało się to w nocy z 12 na 13 grudnia 1981 roku, kiedy wprowadzono w Polsce stan wojenny.